No dobra. Słucham państwa.
Mhm. Byle uważnie, bo będzie mnóstwo szczegółów. Otóż 7 miesięcy temu pracował pan w spółce należącej do Fidyka, formalnie jego żony. I zrezygnował pan z współpracy z firmą za porozumieniem stron.
No i?
No i również 7 miesięcy temu miał pan ten, jak pan to nazwał, nieszczęsny wypadek.
A, nie rozumiem.
Rozumie pan, tylko się pan boi. I słusznie, dlatego że my wiemy, że 6 miesięcy temu zakupił pan mieszkanie. 300 tysięcy wkładu własnego. Muszę przyznać, że bardzo oszczędny z pana człowiek. Również wiemy, że 7 miesięcy temu pomógł pan przenieść ciało zamordowanej Marty Szpili i potem celowo wjechał w bagażnik samochodu oskarżonego Oskara Klawińskiego.
Brawo.
Nie, nie, nie. Wy chcecie mnie w coś wrobić.
Nie, no mnie, ale wie pan, jak się zacznie Fidykowi koło dupy palić, no to ja myślę, że z chęcią pana wrobi, no. Więc ja to tak średnio przed sądem widzę.
Ziętek przyznał się do tego, że pomógł Fidykowi przenieść ciało do samochodu. Zresztą przyznałby się do wszystkiego, żeby nie trafić do więzienia na długie lata. Co przytrafiłoby się tobie. Ponieważ siedziałeś pół roku i siedziałbyś dalej. Gdyby nie ja.
Formalności potrwają kilka dni, będziesz mógł wyjść na wolność. Przepraszam. W imieniu policji bardzo przepraszam. Wiem, że nikt nie zwróci ci tego czasu. Dlatego z całego serca cię przepraszam, to nigdy nie powinno mieć miejsca.
To ja zaczekam przy samochodzie.